Siemano. Dzisiaj długo wyczekiwany odcinek z Dzień Życia Tunera. No i na start bardziej bym chciał powiedzieć, że to nie jest w sumie Dzień Życia Tunera, tylko to jest bardziej życie Tunera, bo to nie będzie jeden tylko dzień, tylko to będzie w sumie kilka dni, bo mam ogólnie tyle klipów, że wydaje mi się, że mógłbym jeszcze jebnąć z 5 odcinków przynajmniej. Więc jeśli ten odcinek wam się spodoba, zobaczę, że ma fajne wyświetlenia, fajne zasięgi, no to może zrobimy jeszcze jeden odcinek, bo wydaje mi się, że 5 odcinków no to trochę byłaby przesada i na pewno by nie siadły, ale jeszcze jeden jak najbardziej byłbym w stanie ogarnąć. Ale na start. W ogóle chciałem pokazać wam, co się dzieje w mieście San Fierro, jak co się, no podłoga nam znika ogólnie jest, no nie przelewa się u nas, jest biednie, bo kurczę, no zobaczcie, co się odwaliło, nie? Dobra, i polecimy chyba już z kurwa tym tunerem i dzisiaj nie ma niestety harnasia, bo na promocji było Somersby, no jak takie siuśki jabłkowe, na promocji było, więc czemu by nie? O kurwa, ale słodkie, ale może być. Dobra, jest idealne wręcz, mógłbym powiedzieć nawet do tego, żeby pokazać wam, jak wyglądały moje ostatnie, nie wiem, chyba ze 2 tygodnie, 2-3 tygodnie, nie wiem w sumie mam tego tunera, no ze 2 tygodnie chyba coś go mam. Jak wyglądało. Osoba, która w komentarzu napisze, ile dokładnie zarobiłem w tym odcinku, no to tej osobie po prostu przypnę komentarz. I tak jak wspominałem w ostatnich odcinkach, w jednym z przyszłych odcinków chciałbym nagrać moje odpowiedzi na wasze pytania, więc pod tym odcinkiem też możecie zostawiać w komentarzach pytania do mnie. No i się spodziewajcie takiego odcinka w przyszłości. No i chyba na pierwszym klipie co my tutaj mamy? No i oczywiście chłop w manance coś najtańszego, co tu macie. I on też coś pisał, że żeby szybszy był, jakieś spoilery, coś tam, no trochę nieogarnięty gość, raczej wydaje mi się, że trochę taki cejotek, nie miał za bardzo <laughs> pieniędzy, no ale tacy się właśnie też zdarzają i dlatego właśnie tego klipa chciałem wam pokazać, bo no często właśnie podjeżdżają do mnie cejotki, którzy za bardzo w sumie sami nie wiedzą, czego chcą ode mnie i nie znają ceny w ogóle, nie? I to jest takie problematyczne dosyć. Ale no to on tam chyba w końcu koniec końców nic mu nie zrobiłem, bo on wydaje mi się, że po prostu nie miał pieniędzy, ale no, później podjechał gość, no i chciał demont ogranicznika i felg i chyba od razu chciał inne felgi, więc ogólnie to jest, chciałbym powiedzieć, że to jest chyba najczęstsza rzecz, która jest robiona na tunerze, czyli albo zamontowanie felg, albo zdemontowanie felg, albo zamiana felg po prostu. No i to jest najczęściej, wydaje mi się, że najwięcej tego zrobiłem. No i też chciałbym wam powiedzieć, bo dostawałem to pytanie, może nie w komentarzach, ale bardzo dużo osób się mnie pytało na serwerze, ile ja zarabiam na godzinę na tunerze. I tego się nie da określić, naprawdę, to jest niemożliwe do określenia, bo na to wypada bardzo dużo czynników, takich jak godzina, takich jak ile jest tunerów na serwerze, no i ogólnie, czy ludzie tuningują, nie? I naprawdę zdarzają się godziny, gdzie ja przez całą godzinę zarobię dosłownie 3000 tak na bidę, ale zdarzają się godziny, gdzie ja siedzę i zarobię 15, no chyba nawet zdarzało się 20 tysięcy w godzinę zarobić, więc no tego się nie da dosłownie określić, ile ja zarabiam na godzinę, ale no taką średnią, no to powiedzmy 10 tysięcy, ale no No kurwa, nie wiem, nie opiszę wam, ile dokładnie na godzinę, no bo tego się nie da opisać, ale no jest to jak dla mnie, każdą pracę mniej więcej testowałem na serwerze, tuner najbardziej oddaje, no bo na tunerze po prostu nie trzeba <laughs> nic robić, stoisz sobie i tylko czekasz na klientów, możesz w międzyczasie robić inne rzeczy, więc na żadnej pracy tak nie ma, żeby no na przykład na kopce, no trzeba się tak być skupionym, ciągle naciskać te QE, QE, więc no nie ma lepszej pracy, więc no dalej tuner jest najlepszy, IMO oczywiście. Dobra, i drugim chłopem tutaj chłop podjechał Oraklem i... No i chciał zdemontować UPA jedynkę, wpadło 25 pelenów, więc no <laughs> widzicie, jak to wygląda. No to właśnie wracając do tego, co mówiłem, też na godzinę ciężko określić, ile zarobię, bo zależy, co ludzie będą montować, bo mogą właśnie demontować ciągle cały czas coś, no i nie zarobię za dużo, ale może podjechać nagle osoba i dać full upa i zarobię sobie 4 koła na luzie, więc no wiecie, o co chodzi, nie? No i tutaj następnym gościem podjechał Majestikiem. Tak jak mówiłem, chłop podjechał, dał 3 upy. Zarobiłem piękne 2000, jeszcze dał 200 na piwku, więc już w ogóle Sigma. W ogóle pozdrawiam wszystkie osoby, którzy dają na piwki, polecam dawać. <laughs> Dobra, następną osobą, no to jest taka chyba no typowa rzecz. Chłop podjeżdża i chce demont all i tutaj chyba były same feldi, a nie, dobra, to nie jest typowa rzecz, no bo chce demont all i oprócz feld jest jeszcze UP1, więc git. No i 50 PLN-ów wpadło. Dobra, następny klip, UP trójka i dwójka, więc też ładny zarobas. Dałem mu tutaj, dwa doliczki, więc 1200. No i widzicie, jak ktoś montuje upy, no to najbardziej mi to oddaje. Jeszcze tutaj dałem dosyć małą zaliczkę, bo na upach oprócz jedynki daję doliczki 3%, więc nawet mogłem zarobić więcej, no ale ja ogólnie te doliczki daję tak czasami losowo. Raz daję więcej, raz mniej, zależy, jak traficie. Jak mi się kliknie na klawiaturze, to jest w sumie trochę <laughs> randomowe. No i dobra, kolejny hop, chce tutaj upa jedynkę, więc ładny tysiaczek wpada. I on chyba chciał coś jeszcze, z tego co pamiętam, bo tutaj chciał feldi i wydech, więc też kilka stówek fajnych wpadło. No i jego pamiętam, bo dał 2,5 tysiąca na piwku, więc no kurwa, no szacunek dla niego, no to takich klientów to jak najwięcej bym chciał. <laughs> Dobra, i następna osoba i tutaj chłop podjechał i chyba chciał demont all, tak. I tutaj o dziwo miał mega dużo rzeczy, bo tutaj miał no i feldi, jakieś stereo, hydraulikę, ogranicznik, wykrywacz, CB radio, UP1 i UP4. Więc 200 pelenów wpadło. On jeszcze dał 200 pelenów na piwku, więc no żyć nie umierać, można powiedzieć. Kolejną osobą jest Wixapol, tutaj szybka UP1, 1000 PLN-ów wpadło i on dał jeszcze piękne 1000 PLN-ów na piwku, więc no w ogóle, no takich klientów to tylko szanować. Tutaj następną osobą, a tutaj po prostu jest chłop, który podjechał, chyba tam chciał coś pozdrowić, że najlepszy tuner.
No i po prostu nie chciał nic montować, ale dał donata, więc pozdrawiam, zajebiście. Dobra, i kolejną osobą jest tutaj chłop w Primo, z tego co pamiętam, to się tak nazywało. I tak, co on tutaj chciał? Demont Feld oczywiście. I od razu chciał następne Feldi, więc też kilka stówek zarobione, zajebiście. No i tak, taka typowa w sumie rzecz na tunerze. Tutaj chłop w Elegi. I co on tutaj chciał? Sprawdź, ile za wydechy. A, no to muszę tutaj sprawdzić, ile za wydechy. Napisałem 2200. No i sobie pojechał, nie? Więc to, no to też jest jedna z typowych rzeczy, że po prostu chłop podjeżdża, pyta się o coś, nic nie chce robić, tylko pyta, dowiaduje się i odjeżdża, no. Tak to też musi wyglądać, nie? Dobra, i następną osobą jest tutaj chłop w Sultanie. Ogranicznik poproszę, to on tylko ogranicznik chciał? Tak, no to on chciał tylko ogranicznik, więc no. Tutaj chłop w Wicku, kolejna osoba. No i witam tego łupa jedynkę poproszę, więc też łup jedynka wleciał. A i on dał kod czerwony dominator, więc kazałem mu odrzucić i dać jeszcze raz. I zamiast 2% do liczki dostał 1% do liczki, więc polecam wykorzystywać ten kod, no bo dalej on działa i on będzie raczej działał do tego momentu, aż będę miał po prostu tunera, nie? Chłop w niebieskim premierze i on tutaj chciał zmianę feld po prostu, no z dolarów na shadowy. Dobra, tutaj chłop to jest, nie, to nie zielony, tylko Oracle. I dajemy upa jedynkę. No i kolejny tysiaczek wpada. A i drugi tysiaczek wpadł od niego w formie napiwku, więc no interes się kręci dzięki takim klientom, naprawdę. No i kolejną osobą jest gościu w Oraclu. I czekaj, co on tu chciał? Demont Alt, tylko zostaw Feldi. No i dobra, i tutaj no było mega dużo rzeczy akurat do zdemontowania. Pojechał. No i jeszcze 200 PLN-ów dał na piwku, więc no zajebiście. Dobra, i tutaj chłop chyba to Glendalka chyba była, tak z tego co pamiętam, to się chyba Glendala nazywało, ten samochód mniejsza. I co on tutaj chciał? No zmianę feld, więc bardzo typowa rzecz. Tak jak mówiłem już kilka razy <laughs> chyba w tym odcinku, ale no. No i tutaj, kurwa, gość w Eurosie, no to przecież nie może być, <laughs> nie może być piękniej. Niebieski, bardzo ładny Euros. I co on tutaj chciał? A, UPA czwórkę, więc UP czwórka wrzucony i oczywiście jak gość w Eurosie to 300 zł na piwku dał, więc szanuję. No i tutaj chłop podjechał, kurde, dobra, tutaj niezły młyn był, ale dobra, podjechał shafterem i chciał, a, ABS-ik, no dobra, ABS-ik chciał, więc 7 stówek wpadło. A, no i jeszcze dopytał, czego tutaj brakuje, napisałem mu, że ogranicznika i hydry, no ale wiadomo, że hydra w shafterze zbyt potrzebna nie jest. No i dobra, kolejną osobą jest chłop w Nebuli i no i oczywiście tutaj Feldi, no kurczę, no cóż by innego, a jak nie Feldi. Ja mu zaproponowałem drowy, no bo to są takie najbardziej typowe Feldi, które ludzie chcą, ale wybrał w końcu inne.
Które no mi się na przykład o wiele mniej podobają, ale no to wiadomo, że to jest kwestia gustu oczywiście, nie? On jeszcze tam później dał donata 62 zł, więc szacuneczek oczywiście. I tutaj chłop podjechał tym Foxtroterem, jakoś tak to się chyba nazywało. I co on chciał? Zmianę felg chyba po prostu, tak? A nie, Demon Feld, sorry, Demon Feld. A nie, dobra, no koniec końców wziął inne felgi, więc dobra. Wziął inne felgi, no. Dobra, i kolejną osobą jest chłop w Fortunie i on tutaj, co tutaj brakuje, się zapytał. No i napisałem mu, że brakuje stereo, hydry, ABS-u, LPG. No i sobie pojechał, więc oczywiście tuner, Lexusek, kurwa poradnik. Dobra, i tutaj chłop, kurwa nie pamiętam, jak się nazywał ten samochód, Solace. No chciał felgi, tu BBS-y chciał, ale no chciałem, żeby powiedział mi ID i dobra, powiedział, że wiresy, no bo ja też tak kurwa nie do końca zawsze wiem, o co chodzi, więc no lepiej pisać albo nazwę felg, albo jakieś części, albo najlepiej pisać ID. Wtedy jest najprościej, ja wiem, o co chodzi i wiecie, no i jest najlepiej, nie? No i dobra, kolejny chłop, kurwa, w Eurosie, więc no, coś pięknego.
Upa jedynkę, więc piękny tysiaczek dla mnie.
A nie, dobra, bo on napisał oczywiście czerwony dominator, więc dostał zniżkę 500 PLN-ów, więc jak widać warto.
I tutaj chyba coś o spoilerze. A, Feldi też chciał i też chyba pisał coś o
spoilerze, ale oczywiście Euros najpiękniejszy jest bez spoilera, zapamiętajcie. No i kolejna osoba to chłop w Stalionie. Ja na testy i chciał spoiler, żeby mu zamontował. No i w sumie to wszystko. I chłop zadowolony. Kolejna osoba w Cloverku pięknym. Myślę nad upami. No ja mu napisałem, że oczywiście najlepiej mieć full up, ale ja do niczego nie namawiam oczywiście. A, na początek up trójeczka. Więc wrzucił upa trójeczkę, ja zrobiłem 9 stówek pięknych. No i tak to się żyje. No napisał tutaj jeszcze, że drogie doliczki, ale no to są typowe doliczki, jeśli chodzi o upy. No i dalej, a dobra, tutaj dalej ta sama osoba i chciał też od razu upa dwójkę, więc wrzuciłem mu upa dwójkę i kolejne 9 stówek wpadło, zajebiście. No i tak wygląda piękna praca zajebista na tunerze. Tak jak mówiłem, jeśli taki kontencik Wam się podoba, no to ja mam naprawdę jeszcze wiele, wiele klipów, więc mogę na luzie wrzucić jeszcze jeden odcinek. Może dwa, ale no raczej wątpię, maksymalnie jeden jeszcze może wpaść, więc jeśli zostawicie fajną aktywność tutaj, no to taki odcinek się pojawi.